No cześć, co tam? Ja jestem Gamingowy Wojciech i dzisiaj mamy kolejny filmik. Dzisiaj mamy taki filmik, że łeb urywa. Może nie łeb urywa, ale myślę, że osiągnąłem coś, co praktycznie chciałem osiągnąć od początku. Tak jakby tego roku w FIFA, gdyż w tym roku postanowiłem sobie troszeczkę, yy, że tak powiem, popracować nad swoim gameplayem, tak jak yy, postanowiłem założyć kanał na YouTubie, ja stwierdziłem, żeby jednak trzeba by troszeczkę w tą grę lepiej grać. W tym tygodniu udało mi się wbić Golda jedynkę i w tym filmiku podzielę się z wami takimi prostymi sztuczkami, co zmieniłem w porównaniu do, do zeszłego tygodnia, dzięki któremu udało mi się to zrobić. Jeżeli chodzi o kanał, to jeżeli chodzi o mój ostatni film z cztery dwa trzy jeden, to bardzo dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze, bardzo dziękuję za wszystkie lajki, bardzo dziękuję wszystkim nowym osobom na kanale, gdyż mamy już sto dziewięćdziesiąt jeden osób, także jesteśmy tylko dziewięć subskrypcji od e, giveawayu na cztery tysiące sześćset FIFA Pointsów, także wszystkim dziękuję. Jeżeli jesteś tu nowy lub nowa, kliknij subika, jeżeli chcesz wesprzeć kanał, yy, załaduj lajka pod filmikiem, kliknij dzwoneczek, jeżeli cię to zbyt bardzo, zbyt nie denerwuje. I teraz przejdźmy sobie do filmiku. Dobrze, także zaczynając, pierw opowiem wam o taktyce. Troszkę, troszkę o taktyce. Jeżeli chcielibyście poznać tą taktykę, jeżeli jeszcze nie oglądaliście, możecie sobie obejrzeć mój najnowszy filmik z cztery dwa trzy jeden. To jest taktyka, której używam w tym tygodniu i podejrzewam, że na razie przy niej zostanę, chyba że się coś zmieni znowu w grze, wpuszczą jakiegoś dziwnego patcha. Także używam cztery dwa trzy jeden. Filmik znajdziecie pewnie w, w opisie tego filmu, jeżeli jeszcze go nie widzieliście, albo będzie w proponowanych. Także cztery dwa trzy jeden. Jeżeli chodzi o napastników, to jest bardzo, myślę, o, coś mi się tutaj pozmieniało, już przepraszam. Jeżeli chodzi o cztery dwa trzy jeden, jeżeli chodzi o waszych napastników, jak, jeżeli w ogóle o co chodzi w, tej, w tym roku w tej grze, to generalnie trzeba dostarczyć piłkę do waszego napastnika, obrócić się w stronę, która wydaje wam się, że będzie bardziej wolna, w której przeciwnik będzie się mniej spodziewał i po prostu trzeba wcisnąć na pałę przycisk <laughs> strzału na gdzieś dwa i pół, trzy paski i po prostu załadować to po krótkim słupku. I generalnie to jest taki pierwszy mój tip, jeżeli o to chodzi. Ja w tym tygodniu strzeliłem około w lidze weekendowej, żeby was nie okłamać, trzydzieści jeden bramek Ben Yedderem, trzy Mahrezem, pięć Atalem, jeden Seedorfem, piętnaście Neymarem, pięć Aouarem, jeden Wernerem. Także generalnie z dziewięćdziesiąt procent z tych wszystkich bramek, które strzeliłem, to był krótki słupek. I jeszcze w, dalej w filmiku pokażę wam jedną bardzo prostą sztuczkę, która jest obecnie bardzo skuteczna, jak można bardzo łatwo strzelić bramkę wolejem.
Także tak, jeżeli chodzi o waszych napastników, myślę, że najważniejszą cechą w tym roku, nawet jeżeli chodzi pięć gwiazdek sztuczek, myślę, że generalnie jest przydatne. Nawet jeśli nie robicie sztuczek, to jeżeli wasz zawodnik, tak na przykład jak tutaj mamy Neymara, jakoś te sztuczki wykonuje lepiej, jakoś jest w tym w ogóle lepszy, szybszy. Jeżeli chodzi o Mahreza, to jest jedyna chyba cecha, która go ratuje jeszcze w mojej drużynie. Oprócz tego, że łączy mi się z João Cancelo, którego trafiłem za darmo. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego filmu, to tak, trafiłem urodzinowego, niewymiennego Cancelo, także póki co łączy on mi się tutaj z Mahrezem. Jeżeli chodzi o najważniejszą cechę, jest to pięć gwiazdek słabszej nogi. No, odkąd zmieniłem to z poprzedniego składu, jeśli pamiętacie skład, który wygrał konkurs, tego w tamtym składzie mi brakowało pięć gwiazdek słabszej nogi. Tutaj mamy trzech takich zawodników, którzy potrafią, potrafią załadować lewą lub prawą nogą. Mamy też Mahreza, który jest lewonożny, ale ma też cztery gwiazdki słabszej nogi, także generalnie te cztery gwiazdki słabszej nogi uchodzi, no ale jeżeli chodzi o waszego strikera, o waszą osobę, która jest, waszego piłkarza, który jest pod bramką, no bez pięciu gwiazdek nogi daleko nie zajdziecie. No po prostu daje to niesamowity komfort po prostu w rozgrywce, może się obrócić w obojętnie którą stronę, którakolwiek jest wolna. Też jest to spory problem dla przeciwników w kryciu was, gdyż po prostu nie wie, nie wie czego ma się spodziewać. Jeżeli macie w ataku powiedzmy, nie wiem, Rivaldo, który jest chyba lewonożny czy prawonożny, już nie pamiętam, i ma, nie wiem, chyba dwie czy trzy gwiazdki słabszej nogi i powiedzmy, że jest lewonożny, już nie pamiętam dokładnie, no wiadomo, że będą go kryli na lewą stronę, no bo na tą stronę musicie, żeby strzelić bramkę, naj, najczęściej w powiedzmy osiemdziesięciu procent przypadków po prostu z tej nogi on musi strzelać. Jeżeli chodzi o Ben Yeddera, jest on absolutnie nieprzewidywalny, może lewa, prawa, wolej, cokolwiek. Jeżeli chodzi o Neymara, sprawa jest ta sama. Jeżeli chodzi o Yusufa Atala, Yusuf, Yusuf Atal jest po prostu niesamowity. Ja używam na nim karty snajpera, co podnosi jego statystyki, już wam pokazuję. Podnosi jego statystyki niesamowicie, jeżeli chodzi o... Jest on i tak niesamowicie szybki, gdyż ma on dziewięćdziesiąt siedem przyspieszenia, dziewięćdziesiąt trzy sprint speedu, także nie ma sensu w ogóle tutaj czegokolwiek poszukiwać. Jeżeli chodzi o snajpera, jest dziewięćdziesiąt dziewięć ustawienia w ataku, to jest moim zdaniem bardzo ważna statystyka w tym roku. dziewięćdziesiąt dziewięć wykończenia, shot power jest osiemdziesiąt sześć, także nie jest najgorszy. Long, jeżeli chodzi o long shoty, no to coś tam w nim wchodzi, no ale nie polecam. Jeżeli chodzi o woleje, co wam się też przyda w mojej sztuczce, dziewięćdziesiąt sześć jeżeli chodzi o woleje i rzuty karne akurat wykonuję Neymarem, bo ma on ten swój specyficzny nabieg. Jeżeli dlatego używam karty snajpera, bo on dodaje takiej statystyki jak composure, czyli to jest po polsku chyba opanowanie, jeżeli się nie mylę. Opanowanie myślę, że też jest bardzo ważne, gdyż jest sporo takich kart w grze, które są po prostu zniszczone tą statystyką, gdzie ma on jakieś niesamowite statystyki wykończenia, super shot power, nie wiadomo co, nie wiadomo jakie agility i balance, ale ma na przykład, nie wiem, siedemdziesiąt siedemdziesiąt opanowania i nagle po prostu gdzieś tam w jakiejś siedemdziesiątej minucie czy coś, mimo tego, że on ma jakieś tam dziewięćdziesiąt ileś wykończenia, po prostu mi to ta statystyka opanowania, w której myślę, tak mi się przynajmniej wydaje, że tak to działa, tak to odbieram, Po prostu powiedzmy jest pięćdziesiąta piąta minuta, przegrywacie dwa jeden, macie, niech, niech Atal ma, nie wiem, powiedzmy siedemdziesiąt opanowania, mimo jego niesamowitych statystyk wykończenia, po prostu przez to jego opanowanie, to opanowanie obniża mojego statystyki strzelania i po prostu ładuje on piłkę w trybuny. Czego nie chcemy. Także myślę, że statystyka opanowania również jest ważna, ale no wiadomo, pięć gwiazdek słabszej nogi to jest absolutny klucz. Jeżeli chodzi o work rate w waszym zespole, jeżeli chodzi o waszych napastników, no to wiadomo, najlepiej, żeby miał też wys-, wysoką pracowitość w ataku. Dlatego Ben Yedder jest całkiem spoko, gdyż ma, ma on wysoką, wysoką, Neymar nawet nie pamiętam. Wysoka średnia. Wysoka średnia myślę, że to jest najlep-, najlepszy work rate, jeżeli chodzi o atak. Jeżeli chodzi o waszych C D M-ów i obrońców, najważną, ważną rzeczą jest to, żeby mieli oni tak jakby naprzemienne work rate'y. To jest na przykład, no akurat u mnie to się nie, nie do końca sprawdza, no ale mamy wysoką pracowitość u Awara, jeżeli chodzi o atak i średnią w obronie. A jeżeli chodzi o mojego drugiego C D M-a, Seedorfa, mamy tutaj wysoka, wysoka. Także ważne jest, żeby chociaż jeden z nich miał wysoką pracowitość w obronie. Seedorf jest właśnie u mnie tym zawodnikiem, który bardziej zostaje z tyłu, a Aouar jednak bardziej udziela się w ataku. I nawet strzeli tak, strzelił mi pięć bramek i zaliczył dziewięć asyst, a jeżeli chodzi o Seedorfa, Seedorf strzelił jedną bramkę, aczkolwiek bardzo ważną, za to, za co powinien dostać koronę dzisiaj, i zaliczył siedem asyst. Także ogólnie, jeżeli nie macie go, na przykład ja zrobiłem go z całkiem swapów, bo po prostu potrzebowałem C D M-a, nie żałuję, mimo jego dosyć słabych statystyk defensywnych, no jest on naprawdę bardzo mocny. Także to jest taka jedna zależność. Ważne, żeby mieli oni, byli oni naprzemienni, albo żeby chociaż jeden z nich miał wysoką pracowitość w obronie. To samo tyczy się waszych środkowych obrońców. Tutaj akurat oni są chyba na tych samych work rate'ach, jest średni w ataku, wysoki w defensywie i to jest chyba najlepszy work rate, jeżeli chodzi o środkowego obrońcę. O bocznych obrońcach tutaj akurat ten średni, wysoki średni nawet mi się sprawdza. Jeżeli chodzi o, nawet sprawdźmy, co ma, co ma Aleksandro. A, oni mają to samo, chociaż wydaje mi się, że João Cancelo troszeczkę bardziej pcha do przodu niż jednak Aleksandro, to, ale no tak, no jeżeli chodzi o właśnie budowanie drużyny, to jest to, co mogę wam poradzić. Ta drużyna naprawdę grało mi się nią w tym tygodniu fenomenalnie. Jeżeli chodzi o taktykę, taktykę już sobie powiedzieliśmy, także teraz przejdziemy sobie do jednej krótkiej sztuczki, bardzo prostej do wykonania, niesamowicie skutecznej. Dobrze, przejdźmy sobie teraz do sztuczki. Jest ona bardzo prosta do wykonania. Jedyne, co musicie zrobić, to wcisnąć dwa razy przycisk podania, później wcisnąć prawą gałkę analogową, nie ją wychylić, tylko zaznaczam wcisnąć, żeby kliknęła. Wtedy wasz piłkarz wykona y, tak zwane podbicie piłki, dlatego też musicie wykonać y, Podanie podniesione, które wykonujecie naciskając dwa razy krzyżyk lub też można to też zrobić podaniem prostopadłym, czyli dwa razy trójkąt. Także jedyne co musicie zrobić, tak jak my widzicie tutaj parę przykładów, strzeliłem takich bramek w tej lidze weekendowej. Myślę, że spokojnie z sześć siedem. Tutaj mimo tego, że się nie udało, to w dalszym ciągu Neymar gdzieś tą piłkę przejął i po prostu strzelił. Jest to bardzo skuteczne, jeżeli chodzi o rzuty rożne. Także jak widzicie tutaj, tutaj niestety się nie udało, piłka gdzieś poleciała do tyłu, ale podanie znowu do Awara, podwójne podanie podniesione, przyjęcie z, z wciśnięciem R trzy. Też można tutaj wykonać kombinację, tak naprawdę ile razy wciśniecie R trzy, tyle razy wasz piłkarz po prostu tą piłkę podbije. Może można z tą piłką po prostu gdzieś jakoś wykonać ruch w jakąś inną stronę, oszukać przeciwnika. Tutaj widzicie na zwolnieniu. Proste podanie podniesione od Awara do Atala, podbicie piłki i wolej i to siada. Jeżeli używacie na swoich piłkarzach właśnie takich stylów gry jak y, myśliwy czy też snajper, to bardzo podnoszą najczęściej, w ogóle większość, większość stylów gry podnosi po prostu woleje, tak jak widzicie tutaj. Ben Yedder, podbicie piłki raz, później jeszcze podbicie piłki raz, drugi, po prostu za, za pomocą wciśnięcia R trzy, no i to siada. A teraz dla wytrwałych widzów małe omówienie mojej ostatniej gry, gry o Golda dwa. Tutaj miałem z przeciwnikiem, miałem sporo problemów, tutaj pięknie porobił mnie tym Mbappe, gdzieś tutaj za pomocą lewego drążka. Poruszał się tutaj niesamowicie, także straciłem już pierwszą bramkę, tutaj już widzicie w trzydziestej trzeciej minucie. Staram się wyprowadzić jakąś kontrę, niestety piłkę głupio straciłem, Marcelo mi tą piłę odebrał, podanie do Mbappe, Raul, Raul <laughs> nawet spoko się spisywał, ten Kubo też, trochę żałuję, że go nie zrobiłem, myślę, że byłby super, super zmiennikiem. No i niestety jest dwa zero, trzydziesta czwarta minuta, ostatni mecz, no ale stwierdziłem, że się nie poddam, jest to mój ostatni mecz i tak czy siak, było już dosyć późno, ale mówię nie, nie, nie dam, nie dam się tak łatwo. Także piłka do Ben Yeddera, tutaj ciśniemy ile się da, widać, że Varane ma problemy z nadążeniem, tutaj piękna, piękny fake shot stop do La Croquety i tutaj, jak wspominałem, bardzo ważna bramka Clarence'a Seedorfa na dwa do jednego, już mamy bramkę kontaktową, już w tym momencie pomyślałem sobie, że coś może z tego będzie. Że tutaj, tak, piękna bramka Seedorfa, jeszcze sobie obejrzałem powtórkę, żeby się uspokoić, prawda, wciągnąć troszeczkę powietrza. Tutaj tyle, jeżeli chodzi o pierwszą połowę. Tutaj jeszcze bardzo ważna, bardzo ważna rzecz, zawsze po prostu po połowie wejdźcie sobie po prostu i zobaczcie, jaką, jaką formacją gra wasz przeciwnik, jeżeli jeszcze tego nie odczytaliście. Tutaj <laughs> bardzo dziwna sytuacja z Cancelo, niestety Van der Sar, niestety, stety Van der Sar uratował nam dupę.
A i piłka do Neymara, piłka do Awara, znowu do Neymara. Ben Yedder, piękna kombinacyjna piłka, tutaj niestety straciliśmy, ale Ben Yedder zdołał ją przejąć, tutaj znowu nie udało się. No ale wywieramy presję na przeciwniku. Ogólnie drugą, drugą połowę naprawdę bardzo, bardzo cisnąłem przeciwnika, starałem się grać bardzo agresywnie, bardzo wysokim pressingiem, bardzo naciskać na przeciwnika, żeby po prostu jak najwięcej tej piłki mieć. Starałem się nie wykonywać jakichś głupich podań, no wiadomo, nie zawsze to wychodzi. Nieraz próbujecie zagrać jakąś, jakąś kombinacją, tutaj Ben Yedder, przejście. Już, już mogłem strzelać to szybciej, niestety Diego Carlos zgasił nam Ben Yeddera. Tutaj znowu akcja Mahreza, tutaj podanie absolutnie beznadziejne, no ale się udało. Ben Yedder, Neymar. Znowu podanie do Ben Yeddera, tutaj <laughs> szukaliśmy i mamy tutaj finesse shocikiem, jakimś takim dziwnym, ale siadło. Najważniejsze, mamy dwa dwa. No i co teraz? Teraz trzeba by strzelić kolejną bramkę i w końcu to wygrać. Że tutaj jeszcze sytuacja przeciwnika, tutaj bardzo źle się zachował, mógł po prostu to strzelić tym Mbappe, no ale tak jak wspominałem wcześniej, pięć gwiazdek słabszej nogi, naprawdę bardzo ważne. Gdyby miał tutaj na przykład urodzinowego Mbappe, po prostu załadowałby mi tu bramę, nawet by się nie zastanawiał, czy strzelać, czy nie, a tak chciał podać piłkę. No i na całe szczęście udało się ją przejąć. Tutaj Alex Sandro bardzo pięknie podłączył się tutaj do akcji. Tutaj gramy na spokojnie. Pamiętajcie, najważniejszy w tej grze <laughs> chyba w lidze weekendowej jest spokój. Nie możecie się dać, dać podnieść emocjom, po prostu wkurzać nie wiadomo na co, rzucać padami, no bo nie ma to sensu. Jak, jeżeli chodzi o to, no to jest to tylko gra. Tutaj piękna bramka Neymara, gdzieś tutaj się udało go znaleźć. Jest to tylko gra komputerowa, jakby nie było. Jeżeli będziecie po prostu rzucać padami, łamać pady, to nie dość, że będziecie tracić pieniądze, to będziecie tracić czas, bo nie ma sensu siedzieć nad tym, wkurzać się nie wiadomo jak. Tylko trzeba podejść do tego po prostu z dużym spokojem. Także udało się wbić tego Golda jedynkę. W tym tygodniu szczerze to nie wiem, czy rozegram grę ligę weekendową. Nie wiem, czy będę miał na to czas, gdyż mam trochę rzeczy do zrobienia, jeżeli chodzi o mieszkanie, ale myślę, że myślę, że poszukam tego czasu. Nie, także dziękuję Wam za oglądanie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu. Dajcie znać, co Wy wbiliście w tym tygodniu. Myślę, że zobaczymy się albo usłyszymy się jutro z nagrodami <laughs> za tego historycznego Golda jeden. Myślę, że chyba po raz w ogóle pierwszy wbiłem tego Golda jeden. Także dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że jesteście bezpieczni, że jesteście zdrowi, że wszystko jest w porządku. Zostawcie lajka, zostawcie subika, jeżeli jeszcze tego nie robicie i słyszymy się już jutro. Siemaneczko.